Uwaga! Film powstał w celach rozrywkowych, natomiast zawiera bluzgi pochodzące głównie z cytowanych komentarzy. Zalecam oglądanie bez dzieciaków. Czołem, drużyna Tu Penchard, witam was w pierwszym odcinku kolejnej, niezwiązanej z retro serii. Spadkobierca Q and A, być może, że jednoodcinkowy. I dziś wspólnie zajrzymy do sekcji komentarzy, z których wybrałem i skrupulatnie wyselekcjonowałem te naj, najmilsze, najlepsze, najmądrzejsze. Otóż nie, tym razem wręcz odwrotnie, ach jak mi przykro. Oczywiście nie same typowe trollingi, bo do takich to się nawet nie ma co odnosić, chociaż jakieś perełki tam się znajdą. Oj, powiem wam, że się znajdą. Zatem jeżeli chciałbyś posłuchać życiowych mądrości i być może co nieco się zaśmiać, zapraszam do obejrzenia odcinka i pamiętaj, nie bądź sknera, zasubuj tera. Borg pierdoli głupoty. O, ten tu się przypadkowo y, zawieruszył. Ale to jakby nie o mnie i nie do mnie, to ja nie będę, prawda, go tutaj komentował, się do niego odnosił, bo w sumie nie powinienem to. <laughs> Atari zdechła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Trzeba było być frajerem, aby w to grać po tym roku zero nowych gier. Nie wiem skąd masz te dane, wystarczy zajrzeć do pierwszej lepszej strony w Google, polecam się nauczyć, sprawdzić, to, to, to działa. I tam jest napisane jak byk, że po osiemdziesiątym piątym roku wychodziły nadal dobre gry na Atari. Na Commodore również jesteś fanboyem Commodore, podejrzewam, taki typowy komentarz od fanboya. Natomiast na Atari i na Commodore wychodziły nadal po osiemdziesiątym piątym roku, wychodzą nadal do dziś. Dobre produkcje. Tutaj jakby ja widzę, że to jest komentarz typowo fanboyowski, w którym masz zamiar ugryźć, prawda, bo ci coś nie pasuje. Może ci w Atari skrzywdziło albo coś. Wiem, wiem, kto tu jest, prawda, tym i pisze głupoty. Piszesz głupoty. Spróbuj zarać partię szachów na dwa minuty. Potem polecam opowiedzieć jakiś dowcip o refleksie szachisty. Jest takie powiedzenie, refleks szachisty. O co chodzi, że najpierw myślisz, później, prawda, robisz, mówisz i tak dalej. Odniesienie się do, do powiedzenia, odniesienie się. Co tu dyskutować? Wiadomo o co chodzi. Znaczy ja się nie czepiam, coś mi mówi, tak czy, czytając ten komentarz. Czy ty umiesz grać w szachy? Znaczy ja tak tylko pytam, ale coś mi mówi, że chyba nie do końca, ale nie wiem. Napisz, jeżeli oglądasz ten film, napisz, czy umiesz grać w szachy. <laughs> Ciepło, fajnie, a ludzie siedzą w domu i grają, haha. No jest ciepło, jest fajnie, ale zdradzę ci sekret. To, że oglądasz jakiś film, to nie jest, że teraz się nagrywa. I jak teraz jest ciepło, to nie znaczy, że jak nagrywałem ten film, to było ciepło. Mogło, to mogła być zima. Ja wiem, to może być szok. To mogła być zima. To tak nie jest, że YouTube to teraz się dzieje, to ty nie życie. Mam jedno pytanie. Ciepło, fajnie, ludzie siedzą w domu i grają w gry. Ciepło, fajnie, a ludzie siedzą na YouTubie i piszą głupie komentarze. Nie wiem, odnieś się do tego, dasz radę? Sponsorowany filmik, że aż szczypie w oczy.
Dobra, może tak, ten filmik nie był sponsorowany. Sponsorowanych filmików na kanale mam tyle, gdzieś mniej więcej. Głupi komentarz aż szczypie w oczy. Oceniasz ludzi nie znając ich. Nie wiem, czy masz tak w zwyczaju, może tak masz, może nie. Natomiast mam y, takie pytanie. Czy jeżeli youtuber siedzi, nagrywa filmy, poświęca na wymyślenie odcinka cztery dni, trzy dni. Później ten film nagrywa, to jest tam godzinka, dwie. Później ten film montuje dwa dni, trzy dni. To zależy jaki film, jakieś recenzje, Nekon, coś to parę dni. To czy jest coś złego w tym, że na przykład chciałby za to dostać parę groszy? Pytanie mam do ciebie. Chodzisz do pracy i nie bierzesz za to pieniędzy, bo to obciach? Może w czynie społecznym, charytatywnie można coś robić, ale na co dzień pracujesz i nie bierzesz za to pieniędzy, bo to głupie jest? I szczypie w oczy, przepraszam, szczypie w oczy? Normalnie powiem ci, jestem ciekawy. Nie, nie ma sponsorowanych filmików u mnie na kanale i nie było takich sponsorowanych filmików. To, że parę złotych mi wpada, to się zgadza. Czy jest w tym coś złego? Nie wydaje mi się, gdyż wykonuję pewną pracę, za którą dostaję marne, ale jednak grosze. Szczypię cię dalej w oczy? Ja wiem, co się szczypie. I to nie są oczy. Widzisz, taki se jesteś przemądrzały, a wiadomo, że na Pegasusa najlepszą super kontra, a ty se pokazujesz taki szais, szais i se wiesz. Se już kiedyś odpowiedziałem na ten komentarz gdzieś, po prostu to jest masakra. Se wiesz. Ja wiem, że kontra super jest najlepsza, bo jest super, to jest twoja lepsza gra. Natomiast na Pegasusa, zdradzę ci sekret, jest dużo fajnych gier. Nie tylko Super Contra. Ja se pokazuję szajsy. Szajsy? Bo to taka seria jest, w której się śmieję z bazarowych perełek. Bazarowe perełki, że gówniane gry z bazaru. Od Chińczyków, od ruskich kiedyś. Tak. Czaisz? Wiesz? Wiesz, czaisz? Super Contra jakby tam była, może się pojawi, by była uznana za dobrą grę. Brawo! Normalnie zdradziłem ci sekret, jak powstaje odcinek mojej serii bez gry wstępnej. Możemy się wszyscy rozejść. Brawo. Debil. Amiga Mini i tyle w temacie. No, <laughs> no, de, no debil. Po, po prostu debil. Czy tylko mi się wydaje, że Penchard pierdoli piętnaście minut o niczym? czterdziestoparoletni gość farmazonii o przez piętnaście minut, do jakiego obozu retro należy bądź nie należy? Ktoś mi wyjaśni, co ten film wnosi oprócz straty czasu? Pędzę z wyjaśnieniem, mo- mociumpanie. Ten film wnosi to, że był opowieścią wspominkową, nostalgiczną. Czy widziałeś kiedyś opowieści nostalgiczne, wspominkowe na zasadzie y, twardych danych, cyfr i, i tak dalej? Widziałeś takiego? Wspominałeś kiedyś, jak to było na matematyce, gdy dodawałeś albo mnożyłeś i dzieliłeś i się podzielisz z nami tymi informacjami, wiesz, konkrety, konkrety. Panie, ja mam wrażenie, ja, ja wiem, ja wiem, kto tu pierdoli. To nie jestem ja. Ja opowiadam, wspominam, jak to kiedyś było. Kiedyś należałem do takiego obozu, nie takiego obozu, więc jest jak jest. Co, liczyłeś, że odcinek wspominkowy będzie o twardych faktach, ile kto ma kolorów, ile co ma herców, ile co ma, co ma, co ma? Jest to w tym odcinku, oczywiście, Commodore versus Atari, natomiast nie wszystko. To jest taki uzupełniacz, żeby dać namacalny dowód na to, co na papierze mogło być lepsze, gorsze. Tylko po to. Natomiast reszta jest wspominkowa. Czego nie rozumiesz? Ulubiony mój typ człowieka. Długie pierdolenie bez sensu, by podsumować wiadomo o co chodzi. Bo ja generalnie uważam, że moi widzowie, a mam mądrych widzów, wiedzą o co chodzi. Gdy mówię o rzeczach oczywistych, uważam, że nie muszę kończyć, gdyż moi widzowie wiedzą o co chodzi. Jeżeli nie wiesz o co chodzi, znaczy, że... No co to znaczy? Jak myślisz, co to znaczy? Mam ci powiedzieć, co to znaczy?
<laughs> Dopowiedz, <laughs> co, dopowiedz sobie, co to znaczy. Tak, właśnie to to znaczy, o czym pomyślałeś. Takie, takie jest wydanie tych moich odcinków, tak one się prezentują, tak one wyglądają, takie są, to jest taki mój styl. Troszeczkę na śmiesznie, troszeczkę na nie, niekończenie zdań, bo to jest według mnie śmieszne, albo jakieś takie wtrąty, bo to jest według mnie śmieszne i są ludzie, którym się to podoba. Tyle w temacie. I tak, moi widzowie są mądrzy. Ale jak pokazuje twój przykład, no nie wszyscy. YouTube mi to wyświetlił, ale mam to w dupie i pierdolę ten kanał. Dokonam analizy. Masz to w dupie i pierdolisz. Powiem tylko tyle. Ja jestem tolerancyjny. Ba- bardzo nawet. Natomiast nie lubię, jak ktoś się uzewnętrznia ze swoimi preferencjami. Masz takie? Mniej sobie, lubisz to i to, może naraz. Wszystko mi jedno. Natomiast proszę cię, nie dziel się z nami tymi informacjami. Ze mną w sumie, bo to nikt tego więcej gówna nie przeczytał, tylko ja. Co ty preferujesz i jak się bawisz w wolnym czasie. Kogo to obchodzi? Jestem tolerancyjny, ale uważam, że nikt nie powinien o tym mówić głośno, bo kogo co obchodzi, co kto sobie tam robi, prawda? Także zachowaj to na przyszłość dla siebie. Lubisz? To lub. Spoko. Twoja sprawa to jest, nie? Natomiast ja wiem, o co chodziło ci w tym komentarzu. Wiem, kogo bronisz. Bronisz swego idola, o którym był, prawda, cały short. A co twojemu idolowi dało prawo do tego, żeby wypowiadać się w moim temacie, gdzie twój idol nawet mnie nie zna? Też nie wiem, kim on jest, ale była taka, bo sobie na to pozwoliłem. Gdyż to było tak. Zapytaj swojego idola, kto dał mu prawo do oceniania innych ludzi. No, i jeszcze raz. Nie dziel się swoimi preferencjami, bo to nie jest dobre. Przynajmniej nie uzewnętrzniaj się tak z nimi, bo to naprawdę nie jest dobre. No i dobra, i tyle w temacie. I to były te wszystkie komentarze takie dziwne, różne, które uzbierałem. Czy było śmiesznie? Nie wiem. Czy będzie kolejny odcinek tej serii? Nie wiem. Dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć taki odcinek, posłuchać moich odpowiedzi na głupie, przeważnie komentarze, albo takie bez pokrycia żadnego i tak dalej. Pewnie jakieś pojawią się też w tym filmie od niezbanowanych już wcześniej osób, którym się nie spodobało to, co tutaj, prawda, powiedziałem. Dzisiaj trudno. Daję sobie prawo na odpowiedź na te komentarze, gdyż chciałbym, żeby one dotarły do szerszego grona, żebyśmy się pośmiali wszyscy, a nie tylko ja. I wszyscy, którzy napiszą, że ja tutaj się, prawda, odpalam na jakieś yy, komentarze, na jakichś, na jakichś typów. Nie odpalam się, ale uważam, że one są śmieszne i jest się z czego śmiać. Śmiejcie się razem ze mną, dajcie znać, <laughs> czy wam się podobało. To nagramy kolejny taki odcinek, w sensie ja nagram, a wy posłuchacie. A w tym odcinku to ma tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie. <laughs> Pozdrawiam was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się, cześć!